Zapraszam na starcie pomiędzy Dremanem Exlabesą a warszawską Legią. Numer 1 między słupkami to Serhij Burduja, trójka Marek Bugajski, dziewiątka Wadim Iwanow, szesnastka Domingos, dziewiętnastka Felipe de Freitas. Skład warszawskiej Legii, 16 między słupkami to Tomasz Warszawski, kapitan zespołu, dziewiątka Erik Sylla, 22 Henry Alami Koterwo, 23 Luca Priori, 25 Jarosław Zmijewski. Alami Koterwo, Sylla. Sylla w pole karne, nie udało się tak wykończyć tej akcji strzałem. Co więcej, to Tygrysy przejęły futsalówkę, ale tylko na chwilę. Mocno ją sobie wypuścił na lewej flance De Freitas. Legia, atak pozycyjny! Wyrzucona piłka w kierunku. Jak wykonają ten rzut rożny legioniści? Cofana futsalówka, czy będzie dobitka? Nie zdołał uderzyć na bramkę Łutaj. Pokrzykuje coś za linii bocznej do swoich podopiecznych trener Nacho Juncal. Teraz strzelona piłka w pole karne i tam królem polowania gracze warszawskiej Legii. Poczekajmy na powtórkę, bo wydaje mi się, że Łutaj chyba ostatni dotknął w tej sytuacji piłki. Legia chce pójść za ciosem, poszukać drugiego trafienia w tym spotkaniu. Piłka zagrana w pole karne i tutaj w ostatniej chwili złapał w ręce futsalówkę Burduja. Domingos. Bugajski. Puścił teraz uliczkę Domingos, ale ten przegrał walkę o pozycję. Zresztą Mijewski, który powracał do defensywy. Priori. Spokojnie prowadzi futsalówkę. Zagrywają na lewą flankę do Zmijewskiego. Z przodu jest Sylla, Priori. Priori strzela! Czy będzie dobitka? Jakim się cudem Burduja zatrzymał! Rzut rożny dla Tygrysów, które chcą jeszcze tutaj w końcówce pierwszej połowy pokazać się zęby, doprowadzić do wyrównania. De Freitas! Mocne uderzenie. Domingos. Mielcarek przedziera się lewą stroną Rok Mullins i teraz trafiony piłką Warszawski z Sylą Alemi Koterwo, Szczepańskim i Możejką. I mamy uderzenie kapitalne i kolejnego gola dla warszawskiej Legii.
Felipe. Felipe! Piłkę w pole karne, okazja do kontrataku. Syla rozpoczyna kontrę po lewej stronie, ma Zmijewskiego. Zmijewski jeszcze tutaj Prior, jeszcze Zmijewski, ale Domingos przerwał całą akcję i rozpoczyna kontratak, jest jednak osamotniony. Domingos na prawą flankę do Iwanowa, dobry przechwyt. Storożuk, piłka strzela w pole karne i niewiele brakowało, a Łutaj znowu trafiłby do siatki. Warszawski, Storożuk. Strzelenia bramki kontaktowej. Strzał z dystansu! Świetnie pofrunął powietrze Burduja. Możejko do Storożuka. Storożuk! Piłka jednak ugrzęzła między nogami Roka Molinsa. Remis z gliwickim Piastem. Dzisiaj prowadzenie w Komprachcicach 2-0. Za chwilkę może być 3-0, bo tutaj dosyć frasobliwie zachowali się zawodnicy Dremanu, ale teraz Domingos przegrał ten pojedynek 1 na 1 z Warszawskim. Muszą pokusić się tutaj poszukać tego gola kontaktowego miejscowi, żeby wlać nadzieję w serca kibiców, że jeszcze nie wszystko tutaj stracone. Wgrywają piłkę w futsalowym zamku warszawskim. On potrafi uderzyć na bramkę Warszawski. Gol! 3-0! Warszawski! Alami Koterwo. Zmijewski. Zmijewski oszukał Iwanowa. Zmijewski do Syli. Gol! Ależ dwójkowa akcja zakończona kapitalnym strzałem pod poprzeczkę Syli. 4-0. Legia prowadzi jeszcze w Komprachcicach z Dremanem. Wszystko tutaj zrobił perfekcyjnie Zmijewski. Oszukał Iwanowa, dograł futsalówkę do Syli. A reprezentant Finlandii uderzył nie do obrony. Warszawski. Daleki wyrzut na połowę rywala. Piłkę przyjmują Tygrysy. Domingos oszukał tutaj Możejkę. Domingos ma trochę miejsca. Domingos pole karne, okazja i tylko tym razem udało się w końcu wykorzystać tę szansę, bo nie pomylił, on nie marnuje takich okazji Iwanow. Spójrzmy jeszcze raz, jak wypatrzył go Domingos w polu karnym. Domingos w pojedynku z Sylą. Domingos, Domingos jest w polu karnym. Domingos, spore zamieszanie, Domingos! Jedno jest pewne, trzeba odnotować ten progres warszawskiej Legii, lepszą grę całego zespołu. W harmonogramie mieli Piasta Gliwice i Dreman. Chyba niektórzy kibice trzy oczka, może nawet jeden braliby w ciemno, a tutaj jeszcze akcja Legii, niewykorzystana szansa. Bardziej skuteczna I konkretniejsza w ofensywie była warszawska Legia, która nadal atakuje, jeszcze strzał sprzed pola karnego. Kończy się ten mecz 4-1. Warszawska Legia pokonuje w spotkaniu ósmej kolejki FOGO Futsal Ekstraklasy Dreman Exlabesę Opole Komprachcice. W pełni zasłużona wygrana stołecznych.